Dzień 11. Okej, czekaj. Ten komentarz trafił mnie prosto w serce. Przysięgam, ciągle widzę takie komentarze pod moimi filmikami. Dasz mi jeden? Zrób za darmo? Bracie, jestem spłukany. I wiesz co? Nawet mnie to nie wkurza. Mógłbym przewrócić oczami i powiedzieć: pracuj więcej, ale serio, rozumiem cię. Mamy 2025. Ludzie muszą wybierać: nowe buty czy porządna kolacja. Człowiek się rozchoruje i myśli: tylko nie teraz, błagam. Każdy ma kredyt albo długi, ja też, ziomek. Wszyscy próbujemy po prostu przetrwać i zachować przy tym trochę godności. I wiesz co? To jest okej. Moje produkty? Tak, są premium. Mówią: dałem radę, zapracowałem na to, zasługuję na coś, co wygląda i czuje się niesamowicie. Używam najdroższej skóry, jaką mogę dostać. Włoska metalowa oprawa droższa niż mój miesięczny internet. A i tak sprzedaję je prawie po kosztach. Dlaczego? Bo mam ten głupi sen, że kiedyś ktoś powie: ej, to Torross? Wow, to jeden z jego pierwszych. Chcę, żeby moje nazwisko coś znaczyło. I ten twój komentarz, Patryk? Uśmiechnąłem się przez niego. Wyobrażam sobie ciebie, młodego, z nadzieją, oszczędzasz każdy grosz, rezygnujesz z przekąsek, z fast foodu, nie dla lansu, tylko dla portfela, historii w kieszeni, tworzonego powoli, ręcznie szytego, z 10-letnią gwarancją, to rzadkość, to piękne. Wiesz co? Często robię promocje, teraz też. Na stronie są mega zniżki, ale dla ciebie, Patryk, jeśli wytrwasz i oszczędzisz przez 30 dni, dostaniesz 30% zniżki. Jeden dzień to 1%. Umowa stoi?